Witajcie kochani, nazywam się Iwona, jak co miesiąc przeglądam dla Was katalog Oriflame. Tym razem mamy katalog numer jedenaście. Tak wygląda okładka. Będzie obowiązywał od dwudziestego pierwszego lipca do osiemnastego, do dziesiątego sierpnia. No i zaczynamy. Po pierwsze mamy fajną wkładkę, gdzie po jednej stronie możemy kus-, kupić zestaw sobie Giordani za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy krem do rąk z tej edycji limitowanej, który lubicie, dezodorant, spray do ciała oraz perfumy. Po drugiej stronie mamy dwa olejki. Jeden ułatwiający zasypianie, który możemy spryskać sobie koszulę nocną, nasze łóżeczko, kołderkę. Wtedy nam się łatwiej zasypia. Możemy stosować także dla dzieci, bo jest bezpieczny. Oraz ten z Milk and Honey, czyli z drobinkami złota, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i oferta obowiązuje do dwudziestego siódmego, także musicie być ostrożne, jeżeli ktoś będzie chciał zamówić. Okładka zdradziła nam, że nowością będzie męski zapach. I jest to zapach mister Giordani Aqua w cenie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli super ekstra orzeźwiający zapach męski na lato. Serdecznie Wam polecam. Wiecie, że jest trwały i wydajny, bardzo piękny. Idziemy dalej. Mamy stronę numer pięć, a na niej także nowość. Jeszcze ulepszony tusz Giordani. Posiada, y, o, odżywczą mieszankę wosków, czyli dodatkowo odżywia i nawilża nasze rzęsy oraz ułatwia przy okazji nakładanie za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna strona numer siedem to sztyft do makijażu za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Oriflame podpowiada nam, żebyśmy kupili jeden sztyft do wszystkiego, czyli do rozświetlania sobie, do konturowania twarzy, do robienia różu, do bronzera, do malowania, e, cie-, cieni, tak, do robienia sobie tutaj cieniami oraz do ust. Także za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, e, kosmetyk cztery w jednym. Cztery różne kolory, serdecznie Wam polecam. Następna strona to numer jedenaście, czyli dobrze wszystkim znany krem pod oczy Royal Velvet. Mój także się kończy, już jest naprawdę malutko. <laughs> Za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, pojemność piętnaście mililitrów. W tamtym katalogu był krem do twarzy na dzień. W promocji teraz mamy, y, pod oczy, więc warto sobie skomponować całą serię. Dobrze go znacie, nawilża, napina, ładnie pachnie, także za dziewięć dziewięćdziesiąt warto kupić. Następnie idziemy na stronę numer siedemnaście, tutaj także w najlepszej cenie roku, czyli dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, mamy pokład, podkład Giordani, lubicie go. Jedwabna konsystencja nadaje twarzy naprawdę nieskazitelny wygląd.
Pięć odcieni, także każda z Was znajdzie coś dla siebie w promocji, także pędzel, jeżeli nie lubicie nakładać paluszkami. Fantastyczna propozycja. Kolejna strona numer dziewiętnaście. Też lubiany przez Was bardzo zestaw do brwi. Za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwa odcienie. Wosk, lustereczko i wyciągana z, spod spodu mała taka półeczka na dwa patyczki, którymi możemy sobie pomagać. Czyli mamy wszystko w jednym. Następnie na stronie dwadzieścia jeden za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć pomadka The One Błysk, błyszcząca. osiem odcieni, także każda z Was znajdzie coś dla siebie. Też bardzo ją lubicie, jest efektowna, długo się utrzymuje na ustach, pięknie błyszczy oraz naprawdę ma bardzo ładne opakowanie, takie błyszczące, srebrne w torebce, prezentuje się przepięknie oraz na prezent. Następnie strona dwadzieścia siedem. Tutaj mamy perfumy. W ogóle w tym katalogu mamy bardzo dużą promocję na wszelakie perfumy, bo mamy lato, dużo się kąpiemy, dużo się psikamy, chodzimy na randki, chodzimy nad morze, chodzimy ciągle gdzieś wychodzimy, <laughs> także musimy pięknie pachnieć, czyli możemy zmieniać, dokupywać sobie nowe zapachy w fantastycznej cenie. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa zapachy, serdecznie Wam polecam. Następnie idę sobie na kolejną stronę dwadzieścia dziewięć, a tutaj za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć są Fever damskie i męskie. Możemy kupić dla siebie i dla męża, dla partnera. Piękny, pobudzający, seksowny zapach, także na pewno też dobrze go znacie. Polecam Wam. Trochę ostrzejszy, nie jest taki delikatny, kwiatowy, wakacyjny, ale na randkę i na wieczorny spacer jak najbardziej. Następnie na stronie trzydziestej pierwszej za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć także perfumy, ale to już delikatny zapach, czyli taki bardziej dla każdego. Są kobiety, które nie wyobrażają sobie lata wakacji bez niego. Jest delikatny, mamy konwalię, białe kwiaty, wysoka koncentracja zapachu, ale delikatny zapach. Także jeżeli takiego poszukujecie, to Wam polecam. Następnie na stronie trzydziestej czwartej za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć nasz sztyft z Love Nature. Dobrze go znacie, na wszystkie wypryski, na jakieś zaczerwienienia, na jakieś pęknięcia tutaj ust, na coś, co zaczyna nam się dziać, na jakieś otarcia. Bardzo dobrze radzi sobie też z cerą tłustą, tak? Bo czasami mamy testy, ja nie mogę tego, tamtego używać. On sobie z tym doskonale poradzi. Matuje, czyli możemy najpierw sobie zamaskować, a na to nałożyć dopiero podkład. Także dziewięć dziewięćdziesiąt, zabieramy go w podróż. Co mamy dalej? Dalej chciałam pokazać Wam stronę czterdziestą trzecią.
A na niej także nowość. Pożegnaj się ze skórnikami maska za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć składająca się z dwóch części. Część rozgrzewająca oraz później wyciszająca skórę, czyli rozgrzewamy ją. Chcemy, żeby te nasze zaskórniki, jakieś wągry, tam niedoskonałości wyszły, a następnie chcemy tą skórę wyciszyć. Bardzo fajna także dla nastolatków propozycja, którzy mają, które mają problemy właśnie z takimi rzeczami. Niektóre z nas także po słońcu mają takie niefajne wypryski, więc polecam Wam. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwie części. Fantastyczna sprawa. Idziemy dalej. Strona czterdzieści sześć, czyli seria H. Odnawiający peeling za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo wydajny. Jest delikatnym peelingiem, na pewno możecie go stosować i na dłonie, i na twarz. Ja zostawiam go jako maskę, czyli na dwadzieścia minut nakładam go. On, wszystkie substancje wnikają do mojej tutaj skóry cery, a następnie go sobie zmywam. Bardzo fajny, delikatny produkt. Następnie przechodzimy do strony wellnessowej naszego pakietu. Na stronie pięćdziesiątej szóstej mamy wapń pochodzenia morskiego. Pamiętajcie, że często mylimy yy, braki magnezu z, właśnie z brakiem wapnia. Także serdecznie Wam polecam, same tabletki przypominam. Pakiet yy, trzydziestu tabletek za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W promocji także pakiet do włosów. Proszę bardzo, za sześćdziesiąt cztery złote. Polecam Wam, każdy z nas chce mieć piękne, lśniące paznokcie oraz włosy. Także pamiętajmy, że nie tylko to, co nakładamy na zewnątrz, jakieś odżywki, maski do włosów, olejki właśnie na ciepło, ale też to, jak dbamy od siebie, od środka. Następnie chciałam pokazać Wam stronę numer siedemdziesiąt dwa, a na niej znajduje się męski zestaw, bo wakacje i wyjazdy i katalog nie tylko my kobiety, ale także propozycja dla naszych mężczyzn. Fantastyczny zestaw za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Spray do ciała. Możemy używać go pod pachę, możemy używać go dla odświeżenia. Do tego żel oraz kulka pod pachę. Także męski zestaw na wakacje. Następnie idę sobie na stronę osiemdziesiąt dwa. osiemdziesiąt dwa czy dziewięćdziesiąt dwa? dziewięćdziesiąt dwa. Tu mamy oczywiście biżuterię, tak? Czyli torebki i biżuterię nadal. Oriflame to nie tylko kosmetyki. Mamy także super szkatułkę, która pomieści te wszystkie nasze małe gadżety.
Mamy okulary, mamy torby, mamy kapelusze, także wszystko, czego potrzebujecie. Nie musicie chodzić do innych sklepów. Wszystko u nas jest. Mamy na dziewięćdziesiątej drugiej naszą rozświetlającą bazę. Moja się już kończy, także coś cudownego. Wiecie, że Giordani Gold jest taką naszą wiodącą marką, naprawdę ekskluzywną, a teraz bazę możecie mieć za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nawilża, przygotowuje twarz do makijażu, utrzymuje się dłużej oraz rozświetla ją. Ja stosuję nawet jako <laughs> rozświetlacz na skórę, także polecam Wam serdecznie. Fajna, lekka baza, nie obciąża, nie czujemy się takie obciążone na, na skórze ciężkie, a jest doskonałym przygotowaniem do makijażu. Oczywiście używamy jej niecodziennie, na większe wyjścia, na taki makijaż mocniejszy, jak sobie robimy, tak? Bo jest dodatkową warstwą, która obciąża naszą skórę. Następnie mamy kolejną najlepszą cenę roku i to jest strona sto dwanaście, czyli nasze serum do stóp udoskonalone, tak? To wcześniejsze z zielonym koreczkiem, tutaj mamy z pomarańczowym, z dodatkowym nawilżeniem za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wydajne, doskonale nawilża nasze stopy. Kolejna strona to sto czternaście i tym razem zestaw damski, czyli mamy balsam do ust, krem do ciała, krem do rąk oraz kulka Giordani za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystko, czego potrzebujemy też do letniej kosmetyczki. Cóż przygotowałam dla Was dalej? Strona sto dwadzieścia dziewięć. W tamtym katalogu witaliśmy nowość Essential z zieloną herbatą oczyszczającą i witaminą E. Tym razem mamy kolejną propozycję nawilżającą z masłem shea za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no i mydełko. Serdecznie Wam polecam próbować nowości, no bo to za-, zawsze dodatkowa atrakcja, plus możemy odszukać naprawdę ważny produkt dla siebie, taki wyjątkowy, którego szukamy, tak? ORIFLAME nie osiada na laurach, ciągle udoskonala się, ciągle się zmienia dla Was, szuka nowych rozwiązań, nowych składników, nowych opakowań. Także lecimy dalej. Strona sto trzydzieści trzy. A tutaj promocja dla naszych dzieciaczków i nowość, bo narzekacie, że czasami nie mamy niczego dla dzieci. Król Lew, każdemu dobrze znany. Mamy żel do mycia ciała oraz, yy, mydełko, czyli taki i dla chłopca, i dla dziewczynki, tak? Nie jest to Barbie, nie jest to myszka Miki. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i mydełko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak serdecznie Wam polecam. Kolejna sprawa to olejek na stronie sto trzydzieści pięć za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dobrze Wam znany olejek. Tutaj wzbogacony o ekstrakt z migdałów, czyli dodatkowy piękny zapach plus nawilżenie, nie tylko awokado, ale teraz wersja z, y, migdałem. Ktoś, kto lubi, y, bardziej pachnieć, większy zapach, ale migdał też doskonale nawilża.
I następnie od strony sto trzydziestej szóstej rozpoczynamy ofertę, którą Oriflame wprowadził. Kup dwa, wtedy masz korzystniejszą cenę niż za jeden. I mamy tak, kremy do stóp i odświeżający spray. Bardzo moje klientki lubią ten spray, zamawiają go, jest duży i wydajny. Na następnej stronie mamy szampony i odżywki, także kup dwa będzie taniej. Kremy do rąk, bardzo lubicie te z awokado, także polecam Wam. dwa za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, możecie wybrać różne. Mamy także balsamy do ciała i żele. Możemy podzielić się z koleżanką w pracy, z pokoju, z mamą, tatą, babcią, kim tam chcemy. Możemy sobie zamówić nie dla siebie, dla kogoś drugą sztukę i wtedy wychodzi nam taniej. No i fantastyczna oferta katalogu na stronie sto czterdzieści cztery, czyli krem na noc Royal Velvet. W poprzednim katalogu mówiłam Wam, że je był na dzień za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z opaską, a teraz mamy krem pod oczy za dziewięć dziewięćdziesiąt oraz, y, krem na noc. Także możemy mieć całą serię. Fantastyczny krem, bardzo go też lubicie. No i na stronie sto czterdziestej szóstej chyba najlepsza <laughs> nowość katalogu, ponieważ propozycja dla naszych najmłodszych, czyli bobasków od pierwszego dnia urodzenia. Nowa seria Oriflame Baby O. To produkt w dziewięćdziesięciu pięciu procentach naturalny. Mamy żel do ciała, olejek do ciała oraz wielofunkcyjny balsam. Yy, żel do oczu, żel do mycia ciała i włosów, yy, oczywiście nie, <laughs> nie powoduje łzawienia, jest delikatny. Olejek możemy stosować sobie na ciemieniuchy, na jakieś takie suche miejsca oraz dla mamusiek na rozstępy na brzuchu, jeżeli chcemy im zapobiec, oraz później też, żeby ta skóra wyglądała lepiej. Także można zamówić sobie już teraz, spróbować. Oraz balsam oczywiście, który możemy też smarować siebie, bo to seria dla dzieci, ale też dla wszystkich wrażliwców, czyli dla wszystkich z atopowym zapaleniem skóry, z jakąś łuszczycą, z jakimiś problemami, z którymi nie możemy sobie poradzić. Naprawdę fantastyczna nowość, zawiera olej owsiany, przebadany przez, y, dłuższy czas Oriflame pracował nad tą serią, serdecznie Wam polecam. No i ostatnia strona, <laughs> dochodzimy do końca katalogu. Także fantastyczna propozycja, dobrze znane Wam szminki za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam tutaj dwie fuksje, tak wygląda, ta błyszcząca oraz ten jasny kolor, też już mi się <laughs> skończył, prawie nic nie ma, także myślę, że za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć to sobie zamówię wszystkie kolory. Serdecznie Wam polecam. Fantastyczny katalog pod względem promocji, bardzo dużo perfum oraz nowości. Także zapraszam Was do składania zamówień.